Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ania Olszak. Dostaję od Was zapytania dotyczące zmian na maturze, więc chciałabym się do tego odnieść. To, co widzicie w tej chwili przed sobą, to informacje z Ministerstwa Edukacji i Nauki dotyczące zmian na egzaminie maturalnym. Jak tego szukać, jak się dowiadywać? Myślę, że to jest najważniejsze, żeby umieć się odnieść do właściwego dokumentu i dokładnie sobie przeczytać, jakie są wymagania. Jak wejdziecie sobie na stronę w w w kropka gov kropka p l, to znajdziecie wymagania egzaminacyjne umieszczone w najnowszym rozporządzeniu Ministra Edukacji i Nauki. I teraz tak, mamy tu pewne wstępne informacje dotyczące tego, jakie będą zmiany i co jest najważniejszym wiążącym dokumentem, to to, co znajduje się na samym dole, słuchajcie, to jest rozporządzenie Ministra Edukacji Narodowej. Jak sobie w to wejdziecie, to macie naprawdę mnóstwo stron do czytania, jak ten egzamin będzie wyglądał z każdego przedmiotu, jakich to zmian dotyczy. I jeśli już dokładnie chcecie wiedzieć, jak to będzie wyglądało na geografii, to do tego rozporządzenia macie załącznik. Was interesuje załącznik drugi, czyli wymagania egzaminacyjne dotyczące egzaminu maturalnego w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące pierwszego. dwa tysiące dwudziestego pierwszego, <laughs> przepraszam. I teraz tak, wchodzimy sobie w to. Ja już tutaj naprawdę przewertowałam. Zobaczcie, że ja jestem w tej chwili na stronie sto dwudziestej trzeciej na dwieście dwadzieścia cztery i tutaj zaczynają się informacje o geografii. Mamy tych stron tutaj mnóstwo i mnóstwo informacji i należy się w to dobrze wczytać. Jak y, mogłabym Wam streścić, to moi drodzy, znajduje się tutaj takich jakby dwanaście zagadnień, które będą poruszane na maturze. I jeżeli chodzi o to, czego nie będzie, to ja bym się do tego w ogóle nie przywiązywała. Dlaczego? Według mnie nie jest to do końca jasne, bo z tego, co możemy tutaj odczytać, wynika na przykład, że będzie poruszane mniej zagadnień z przeszłości geologicznej Ziemi. O tak sobie tutaj wynotowałam. Przeszłość geologiczna Ziemi, czyli tak naprawdę nie wiemy dokładnie, czego od nas nie będą wymagali, tak? Ale już nie piszą o zmianach w przeszłości geologicznej Polski na przykład, a to się z sobą bardzo wiąże. Potem zauważyłam coś takiego, że na przykład nie ma być charakterystyki reżimów rzecznych w Polsce, ale na świecie trzeba już je znać, a jak znamy je na świecie, to też już między innymi wiemy przynajmniej bardziej tak ogólnie, z czym to się wiąże w Polsce. Potem mam coś takiego jak mm, zmiany funkcji obszarów wiejskich na świecie, tego nie będzie, ale odnośnie Polski już jakby nie ma takiej informacji, że tego nie będzie, tak? Wobec tego i tak radzę się tego nauczyć. Czy na przykład ma brakować w tych zagadnieniach również zróżnicowania językowego ludności na świecie, ale już na przykład nic nie piszą o zróżnicowaniu religijnym, a wiemy, że to się bardzo z sobą wiąże. Więc ja bym tutaj naprawdę nie wyrzucała jakichś zagadnień, których nie trzeba się nauczyć, ale zastosowała się dokładnie do tego, co jest w tym załączniku. I żeby Wam pomóc, to wpadłam na taki pomysł, że zgodnie z tym, co jest w tym załączniku, zgodnie z tymi zagadnieniami, przygotuję dla Was zadania i będziemy je wspólnie rozwiązywać na live'ach, które rozpoczną się już od stycznia. Najpierw co dwa tygodnie, a gdzieś tam od połowy marca już będą co tydzień, tak żebyście mogli się systematycznie do matury przygotować. I jeszcze w tym roku podam Wam szczegółową rozpiskę tego, kiedy będzie jaki live i jakie będą zagadnienia poruszane, tak żebyście mogli się na to przygotować, zarezerwować sobie czas, żeby móc się doskonale przygotować. Także jeżeli ja mam Wam coś doradzać, to nie odpuszczajcie sobie nauki. To nie jest dobry pomysł. Nie należy w ten sposób myśleć, ponieważ możecie się na tym przejechać, a szkoda by było. Jest też informacja o tym, że nie jest konieczne wybieranie przedmiotu dodatkowego. Ale jeżeli wybieracie się na studia, na które jest wymagana geografia, no to i tak musicie tą geografię zdawać, żeby na te studia się dostać. Więc dla niektórych osób tak czy siak to zostaje bez większych zmian. Niemniej proponuję zapoznać się dobrze z rozporządzeniem, zapoznać się dobrze z załącznikiem do rozporządzenia, żebyście wiedzieli, co tak naprawdę może Was spotkać. A ja odezwę się pod koniec roku i wówczas dokładnie będziemy mogli już sobie zaplanować naukę przez najbliższe cztery miesiące. Na chwilę obecną dziękuję Wam i życzę miłego weekendu. Pozdrawiam.